Siemaneczko, witajcie, tu Kifi i odcinek zaczynamy, jak widzicie, od openingu. Czy będzie jakiś huge pet? No niestety nie. Jak wam się podoba nowy update? Mam nadzieję, że napiszecie mi tutaj w komentarzu. Ja uważam, że no, Lucky Bloki to jest coś, co było już parę razy. Nie ukrywajmy, to już parę razy było, jeśli chodzi o Pet Simulatora, ale według mnie fajny jest ten nowy świat, no i fajnie, że w pewien sposób możemy otwierać jajka bezkosztowo, bo tak naprawdę jeżeli będziemy sobie tutaj stać i po prostu bić te bloki, no to co jakiś czas będziemy sobie te 8 jajek otwierać i nawet się zastanawiam, jeżeli nie będę niszczył żadnych bloków, to jeżeli będę tutaj stać, a inni gracze będą niszczyć, to chyba też będę w jakiś sposób tutaj w końcu otwierał, więc możemy sobie awczyć i dropić huge pety w ten sposób. Oprócz tego, jak widzicie, możemy otworzyć jajko, nawet Barty Bomba tutaj jest i ja też sobie będę otwierać zaraz z nadzieją na huge peta, ale swoje pierwsze tak naprawdę pieniążki zainwestowałem raczej tutaj właśnie, żeby Lucky Block, huge chance zwiększyć i zastanawiam się, czy po prostu najlepiej sobie nazbierać teraz i żeby to dać na maksa, bo mi się wydaje, że to jest najważniejsze, no bo żeby dropnąć huge peta, to to jest najważniejsze, ewentualnie more lucky coins też może się przydać w sumie, tak naprawdę. No i to co, widzowie, może <laughs> wykorzystajmy tą walutę, którą nazbierałem, mam odpalonego lucka i zróbmy tutaj dla was minuta, dla mnie to będzie parę pewnie minut, jak nie paręnaście, stania przy jajku, no i zobaczymy, czy coś ciekawego dropnie tutaj tak naprawdę. Dobra, co ciekawe, nie wiem, czy widzicie to teraz, ale nawet właśnie otwierając to jajko, nadal zalicza mi się to, że tak powiem, z tych 10 tysięcy punktów i mogę otworzyć kolejne 8 jajek tak naprawdę za darmo, więc to jest naprawdę bardzo fajne i przyjemne tak naprawdę. Dobra, wiecie co, zamiast tutaj stać i robić dla was tu jakiegoś timelapsa, zostawię sobie po prostu to na noc. Jeżeli dropnie mi huge pet, to na pewno wam dogram jeszcze do tego odcinka coś z rana. No ale teraz idźmy na Spawn World. Ciekaw jestem jednej rzeczy, czy jeżeli ja wrzuciłem tutaj, a wrzuciłem niedawno właśnie pety do Daycare'a, czy z tego mogę dostać tą nową walutę, bo jeżeli tak, to to będzie niezły boost, ale nie wiem, możecie dać znać w komentarzu, bo w sumie nie zapomniałem sprawdzić, zapomniałem spojrzeć na początku, a spójrzmy teraz w pety, które wy wysłaliście mi na gifty, bo jest tutaj parę giftów i czemu mam to od dołu? Od góry chcę mieć. O, dobra, widzę, że już będzie coś ciekawego. Na początek, well 1, 2, 3, pozdrawiam bardzo, dziękuję. Ale widzę, że Pierożek, no wysłał mi hype gifta, dziękuję ci, Pierożek. Akurat ja nie miałem szansy na zdobycie hype gifta, ponieważ no kompletnie nie było mnie w domu do godziny 23 co najmniej, więc bardzo dziękuję, Pierożek, to jest naprawdę fajny gift, bo będę mógł dzięki temu otworzyć tego nowego hype gifta, którego jeszcze, no w sumie nie otwierałem, bo nie miałem jak. Dobra, wiecie co? Może zrobimy to od razu, bez czekania. A właśnie, jeżeli chodzi o te legendy, które to robią, no to są Lucky Tigery. No i dosyć mało one dają, no trzeba przyznać, że dosyć mało. 3, 4, 34 Q, to nie jest za dużo. No ale dobra, zróbmy sobie w takim razie Opening Lucky, mam wszystko odpalone, wszystko mam odpalone. Zrobię sobie opening Hype Gifta, bo jest tutaj, widzę, całkiem nowy huge pet chyba. Całkiem nowy huge pet, więc pięknie. Otwieramy, może tym razem. Proszę, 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 proszę. No nie. Co to jest w ogóle, wiewiórka? Tak, Party Squirrel. O kurczę, to ja bym bardzo chciał mieć wersję tego peta w wersji huge, bo to by było coś naprawdę fajnego. No ale zmiany dotkły nie tylko nowego świata i nowych upgrade'ów, ale też nowej Trading Plazy, a raczej nowego urządzenia, które jest na Trading Plazie, więc idźmy sobie teraz na Trading Plazę. No właśnie, gdzie jest to urządzenie? Tu jest to urządzenie, dobra, tylko poczekajcie, ja jedną rzecz muszę zrobić. Wyłączyć pety innych ludzi i swoje nawet też, bo wydaje mi się, że tutaj będzie to przeszkadzać. I jak to teraz wygląda? Okej, czyli możemy wyszukać sobie peta, którego chcę, nawet Titanica, tak? Ej, to jest fajne. Titanic Tie-Dye Cat. Dobrze, czy na przykład są te nowe pety? Pewnie będą już dostępne te nowe pety, chociaż mi się wydaje. O kurczę, to są naprawdę chyba wszystkie. Ej, fajne. Naprawdę fajne. Myślałem, że to tylko do huge petów będzie, a to jak widzicie nie tylko do huge petów jest, bo zwykłe pety też są. Czyli tutaj mogę sobie na przykład poszukać każdego peta, którego mi brakuje do indeksu. Jeżeli tak to działa, to jest naprawdę spoko. Dobra, przykładowo chcę nowego hype gifta. Zobaczmy w takim razie. A, i mogę teleportować się na serwer, na którym to jest. Ej, pięknie. Naprawdę kozackie, to mi się podoba. Jeżeli to będzie działać w odpowiedni sposób. No dobra, teleportowało mnie. I czy faktycznie tu jest hype gift? Jest, ale za 10 bilionów to mordo, troszkę, troszkę przesada. Jeszcze mogłoby tutaj pokazywać cenę, bo myślę, że to tutaj byłoby też dobre. No bo co? Wybiorę sobie na przykład jakiegoś huge peta, którego bym chciał. No nie ukrywam, że chciałbym na przykład takiego Rainbow Unicorna, tak? W wersji zwykłej nawet. Okej, no matching pets, czyli nikt tego nie wystawia. Okej, bo tutaj powinno by wyszukać albo najtańszą ofertę, albo pokazywać tą, a Sombrero Chihuahua ktoś sprzedaje? Okej, dobra. Mam na serwer, no ale nie pokazuje ceny? Dobra, to jest akurat troszkę głupie, że to ceny nie pokazuje. Chyba że ja coś źle robię. Dobra, jesteśmy na następnej trading plazie i czy faktycznie znajduje się to ten huge pet, który prosiłem? Z tego co widzę, to jest za 300 bilionów, ok. Huge nawet jest Kraken za 2, ok, to są bardzo fajne pety w ogóle swoją drogą. No ale mówię, czy na tym urządzeniu nie mogę ceny sprawdzić? Naprawdę? Czekajcie, a co tutaj pokazuje właściwie? Nie, co tutaj pokazuje? To jest, co to jest? Są jakieś server sales. Aha, czyli to są ostatnie po prostu rzeczy, które się sprzedały na serwerze, tak? A tu są top sales, jeżeli dobrze widzę. A i to na tym serwerze właśnie się sprzedał Titanic za 3 tryliony? No w sumie możliwe, nie? W sumie możliwe.
Okej, a tutaj co? Live sales. Ja tutaj nic nie mogę kliknąć, rozumiem. To jest takie po prostu dla podglądu. No ale dobra, nadal wydaje mi się, że tutaj mogłoby pokazywać cenę bez problemu. I czy są te nowe Lucky? Huge Chroma Lucky Block Mimic. Okej, to jest chyba z tych nowych coś. Zdecydowanie. Chroma Lucky tutaj też jest za 83B. Lucky Cat, Lucky Tiger. Huge Lucky to są stare, jeszcze Titanic Lucky nawet jest. Dobrze, czyli wszystko możemy tutaj znaleźć. Jeżeli czegoś Wam brakuje w indeksie, no to mi się wydaje, że to jest bardzo dobre. Dla tych kupujących to jest coś super, no dla sprzedających też, bo w sumie więcej klientów się znajdzie. Huge Glebo Alien, okej, wszystko tu jest. Rainbow Slime, dobra, ostatnio miałem go kupić, a mi się nie udało tego Rainbow Slime'a kupić. W wersji Rainbow? <laughs> Nie, on już jest Rainbow w nazwie, więc dobra, zobaczmy. Aha, dobra, no i teraz jest na przykład fail, bo jest... Okej, co tam pokazuje przez chwilę? A, że to szuka peta, okej, dobra. I teraz mnie teleportuje, dobra, teraz chyba się uda. Teraz się chyba uda. No i dobra, jesteśmy na serwerze. Teraz pytanie, czy jest to w jakiejś normalnej cenie i gdzie to jest przede wszystkim? Gdzie jest ten pet, który miał tu być? Miał tu być. Okej, jest, 40 bilionów, to chyba troszkę dużo z tego, co widzę, 40B. No mówię, szkoda, że to nie pokazuje ceny, w jakiej jest pet, albo na przykład kilka do wyboru i wtedy moglibyśmy sobie to łatwo zrobić, to by było piękne. Dobra, chroma, dobra, zobaczmy sobie tego, zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. Teleportujmy się do Trading Plaza, na której jest nowy huge pet. Sorry widzowie, że dzisiaj tak troszkę się tym bawię, ale no dla mnie to jest nowość, bo ja to nagrywam zaraz po przyjściu do domu, tak naprawdę. No ale dobra, tutaj jest w takim razie nowy huge pet gdzieś wystawiony. Jest czy nie ma go? O, chyba się spóźniłem w takim razie, chyba się spóźniłem. O, jest Party Penguin, który jest do dropnięcia z nowego, za 92 do 113 bilionów rapu ma. Dobra, powiem wam, że posiedziałem tutaj parę minut, pobawiłem się tym i to troszkę się buguje, bo na przykład teraz teleportowałem się już trzeci raz do Trading Plaza, na której nie ma tego peta, którego chciałem kupić. Także na przykład teraz chciałem Huge Gecko i nigdzie tutaj nie widzę Huge Gecko, więc albo się spóźniam za każdym razem, co by było troszkę dziwne, no albo naprawdę coś jest nie tak. Dobra widzowie, co? Otwieramy. Ja myślę, że jedno jajko można kupić na dzisiejszy odcinek. 13B to może nie jest najlepsza cena, ale ja widzę, że w ogóle ceny wszystkich petów poszybowały do góry. No kto by to widział, żeby Huge Hellrocka sprzedać za 28 bilionów. Nie wiem, czy ktoś to kupuje, może ktoś to kupuje. Dobra, otwieramy w takim razie Exclusive Egg 13. Specjalnie dla was tutaj. Klikamy, klikamy, proszę, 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 proszę. Kurde, no nie, no nie, Jelly Corgi mamy jakieś głupie. Dobra, czy ładne, no ładne, ale ja bym chciał huge'a, ja bym chciał huge'a. Postaram się jeszcze tutaj coś porobić, no bo ja bym na przykład bardzo życzył sobie kupić tego Rainbow Slime'a, bo jest tak ładnym petem. Zobaczymy, czy teraz teleportuje mnie do dobrej Trading Plazy, bo przed chwilą mnie teleportowało do złej. Jak chciałem innego peta, to też nie było.
Więc nie wiem, czy tym razem mnie teleportuje. Bo jeżeli tak by było, że to by podawało jeszcze ceny, to wtedy musiałbym przyznać... O, za 2 biliony hype gift. Dobra, kupię jeszcze hype gifta. Wiem, że nie warto, ale kupię. Jeżeli by pokazywało cenę, to by było naprawdę, że tak powiem, OP, jeśli chodzi o kupowanie najtańszych petów. Dobra, to jest chyba ta sama Trading Plaza, co wcześniej. 40 bilionów. Nie wiem, czy to kupować. Nie wiem, czy to kupować. Chyba sobie na razie odpuszczę, bo ja myślę, że za 35 bym kupił, za 38 może bym kupił, ale 40 to już trochę drogo. Mimo że wydałem przed chwilą dużo na jajko, z którego mi nic ciekawego nie dropło. Dobra, otwieramy jeszcze Hype Gifta. Wierzę, może kiedyś, może kiedyś. Aj, dobra, nie, no to znowu mamy party. Party Penguin tym razem, okej, no to chociaż coś innego do indeksu. Dobra, no nie wiem, widzowie, fajna opcja, ale wydaje mi się, że jakby to pokazywało jeszcze ceny, to było naprawdę git. Co tam jeszcze w giftach od was? Czy to jest coś jeszcze, co nie widziałem? Resztę raczej chyba widziałem już wcześniej, także dziękuję wam bardzo, bo to już jest dzień wcześniej, <laughs> tutaj nadal jeszcze chyba są rzeczy, które na live nawet nie zostały odebrane, także dziękuję wam wszystkim tutaj, mam nadzieję, że to już czytałem na live. Please more video with banks. Ok, czyli więcej video z banków mam robić. Ok, nie ma problemu, będziemy sobie co raz na jakiś czas coś takiego robić, bo myślę, wydaje, że to też jest spoko opcja. Także dziękuję za gifty i pamiętajcie, żeby pisać swoje niki, bo ja też będę wysyłać. A w tym momencie co robię? W tym momencie najlepszą opcją, którą można tutaj zrobić, to iść na świat. Jest akurat taka godzina nocna, więc ja na noc zostawiam sobie chyba tutaj opening, niech to się otwiera, wszystko na laku. No i zobaczymy, jak rano coś będzie, to wam jeszcze dogram, a jak nie, to na dzisiaj tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję na 70 tysięcy, rozdajemy oczywiście huge peta, więc do następnego, siema, cześć!